No, jak Państwo słyszeli, pięknie dzieci radzą, pięknie śpiewają. Nie wiem w zasadzie, czy moje wystąpienie jest jeszcze potrzebne, ale umówiliśmy się, że coś Państwu o te, tej gwarze lasowiackiej opowiem. No i słowa trzeba dotrzymać. Gwara lasowiacka jest przedmiotem badań etnografów i dialektologów no już długo. W sumie ponad sto czterdzieści lat już prace na temat tej gwary powstają. Wybitnym badaczem gwary lasowiackiej jest między innymi profesor Kazimierz Ożóg, którego mam zaszczyt zastępować. Profesor pochodzi z Sokołowa Małopolskiego i napisał taką bardzo ważną i ciekawą pracę o języku Sokołowa właśnie, z którego pochodzi. Nie da się zajmować gwarą lasowiacką i gdzieś na tę pracę profesora nie natknąć się. Co jest takiego ciekawego w tej gwarze? Albo w gwarach właśnie, bo mówimy gwara lasowiacka, natomiast poprawniej byłoby mówić gwary lasowiackie, dlatego że jak widać tutaj za moimi plecami na tej mapie, nie jest to język jednorodny. Nie jest tak, że tak samo mówi się pod Mielcem jak w Starym czy Nowym Narcie. Inaczej mówi się w Tarnobrzeskiem, inaczej mówi się w Kolbuszowej. Jest ta nasza Puszcza Sandomierska bardzo językowo zróżnicowana. Różnice w języku są nawet między pojedynczymi, poszczególnymi wsiami. Sąsiadujące ze sobą miejscowości mogą się, mogą się różnić wymową, mogą się różnić słownictwem. No, moja teściowa do tej pory już czterdzieści lat się spiera z teściem, czy koła od pługa to są kolca czy kolcęta. Nie? Teściu jest z dolnej, teściowa jest z górnej Kolbuszowej. No, dwie wsie po dwóch stronach Kolbuszowej. No i już e, trudno dojść między sobą do, do tego, e, jak co się nazywa. Na te różnice złożyła się historia Puszczy Sandomierskiej, Dlatego że gwara lasowiacka jest o tyle wyjątkowa, że jakkolwiek jesteśmy na południu Polski, jakkolwiek wszędzie wokół puszczy ludzie mówią gwarami małopolskimi, no to tutaj jest inaczej, dlatego że w piętnastym, szesnastym wieku do Puszczy Sandomierskiej napływali osadnicy z północy Polski, z Mazowsza, które było na tyle biedne, że Ludzie chcieli opuścić mazowieckie wioski, przyjechać do puszczy, wypalić sobie kawałek pierwotnego lasu i tutaj sobie bytować w bardzo surowych warunkach. Jak wielka była izolacja puszczy od świata poza puszczą, mogą Państwo usłyszeć do dzisiaj, dlatego że te cechy językowe, które przywieźli ze sobą ci ludzie z Mazowsza, są z nami do dzisiaj. Tutaj młodzi artyści, którzy się prezentowali przed chwilą, części użyli. Co się składa na te typowe dla, dla całej puszczy bądź większości puszczy cechy? Przede wszystkim mazurzenie, czyli wymowa tych szumiących głosek szy, ży, czy, jak sy, z, cy. Przy czym z ży jest jeden haczyk, bo mazurzymy tylko to ży, które zapisuje się w języku ogólnopolskim jako ży z kropką, czyli powiemy zaba, ale powiemy żyka, bo to ży, które zapisujemy jako R Z, wywodzi się z innego dźwięku po prostu. I łatwo poznać, czy, czy ktoś ma ten, ma to mazurzenie w tym swoim systemie naturalnie właśnie w ten sposób, że jeżeli ktoś powie, że szedł koło rzyki i zobaczył zabę, no to wiemy, wiemy że, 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 że to mazurzenie jest naturalne. Bardzo ciekawe rzeczy dzieją się, jeśli chodzi o nosówki, czyli to, co zapisujemy w polszczyźnie ogólnej jako e i o. Dlatego, że tutaj na południu, to jest, nie wiem, czy jak włączę ten wichajster, o, jest. To jest mapa Janiny Wójtowicz. Ona troszeczkę inaczej prowadzi granice tej gwary. Dzisiaj nie, doci- nie dociągamy ich aż tutaj pod Rzeszów, raczej za Widełką już te, ten, ten zasięg gwary lasowiackiej się kończy. W każdym razie na północy puszczy nosówek nie ma w ogóle. Można usłyszeć, że coś jest debowe, czyli dębowe. Można zobaczyć geś na, na wsi. Może, mo, można zjeść z, z tych gesi mięso. Po, po niebie latają gołębie tutaj, o, koleżeństwo z północy widzę, potwierdza. Na południu w Kolbuszowej jest podobnie. U nas powiemy, że coś jest piękne, ale już jak pojedziemy sobie o tu, o, o laser mi o, zginął, o tutaj, gdzie jest ten taki jęzor fioletowy, to już usłyszymy, że coś jest piękne. Usłyszymy takie, taką szeroką nosówkę. Tam, gdzie w języku standardowym zapisujemy e, to e z ogonkiem, to Mazurzanie, ludzie w okolicach Nartu Starego i Nowego, ale i usłyszymy to i na Widełce, i w Przewrotnem, powiedzą, a takie szerokie nosowe, ja tego nie wypowiem prawidłowo. Jest ktoś z tamtych okolic na sali? Skąd pani są? O, czy któraś z pań zrealizowałaby to szerokie A? Ręce na przykład. Ręce. O, dziękuję. Dziękuję. No właśnie. Tutaj Kolbuszowa raczej od, odnasawia. I to jest właśnie jedna z tych cech mazowieckich. To jest jedna z, jedna z tych cech, które przez pięćset lat się tutaj zachowały. Co jeszcze? Twarde ly. Jeżeli popatrzylibyśmy na mapę zasięgu tego twardego ly, czyli gdzieś to jest ta taka, ta taka przerywana linia, to ona się nam pokryje ze wschodnią granicą wojew- dawnego województwa sandomierskiego, staropolskiego województwa sandomierskiego, które przestało istnieć jako takie po pierwszym zaborze, czyli widzą Państwo, jak te niuanse językowe świetnie odzwierciedlają skomplikowaną, ciekawą i bogatą historię regionu. W każdym razie to twarde ly, jak w wyrazie lipa, liście, to też jest coś, co przywieźli ze sobą Mazurzy z północy i co już z nami zostało. Poza tym mamy takie cechy, które znajdziemy w wielu gwarach, w większości polskich gwar, na pewno w większości gwar małopolskich, jak labializacja, czyli powiemy, że coś jest łokropne, że coś nam w oko wpadło. Mamy tę końcówkę my, robimy coś rękami, chodzimy nogami, to też jest cecha mazowiecka. Mamy końcówki liczby podwójnej, dlatego że dawno, dawno temu w Staropolszczyźnie mieliśmy trzy liczby. Mieliśmy pojedynczą mnogą, jak dzisiaj, i mieliśmy podwójną, była osobna liczba, kiedy trzeba było powiedzieć, że, że czegoś jest dwa. I takim echem dalekim tej, tej liczby podwójnej jest końcówka wa, czyli zrobiliś wa, byliś wa, no to, to, to za, zawsze kiedy używamy tego, no to sięgamy znowu do e, historii e, języka e, bardzo głęboko. Ale e, po co my się tym w ogóle zajmujemy? To jest, to jest wa- ważne pytanie, bo y, tych niuansów fonetycznych, składniowych, O słownikowych to nawet nie mówię. Jest dużo, ale po co nam to, nam, nam to wszystko w ogóle? No, trudno zajmować się jakąś kulturą, nie zajmując się jej językiem. Tam, gdzie ginie odrębność językowa, tam, gdzie ginie język, trudno jest zachować odrębność kulturową. To się czasami zdarza, tak jak Irlandczykom, kiedy ten gaelicki, czyli ten celtycki język w Irlandii prawie zanikł. Udało, udało im się utrzymać swoją kulturę, ale kiedy się wzięli za odbudowę swojej kultury i tożsamości, no to zaczęli od odbudowy języka, jako że gaelicki był, był już prawie językiem martwym. Gwara też daje takie poczucie zakorzenienia. Kiedy wracamy do domu i już, ja tak mam przynajmniej, że jak wsiada drużyna konduktorska gdzieś z Rzeszowskiego, to już słyszę i myślę sobie, oho, wracam. Ale co jest najważniejsze? Język jest nierozerwalnie związany z, z zapi- zapisaną w nim kulturą, z pewnym systemem wartości. Tak jak słyszeliśmy zresztą przed chwilą, kultura, dawna kultura wsi, tradycyjna kultura wsi, w tym i kultura lasowiacka, miała swój system norm i wartości, które są zapisane w języku. Zofia Korzeńska, świetna poetka i badaczka języka z Mazurów, napisała taką, wydała taką pracę z dawnych lat, to jest taka dwutomowa praca poświęcona właśnie gwarze lasowiackiej. I ona tam zapisała między innymi, jak Mazurzanie reagowali, kiedy ktoś wracał do Mazurów, pojechał się gdzieś uczyć poza Mazury czy pracować, wracał i mówił językiem ogólnopolskim do krewnych, do, do znajomych, do przyjaciół. To wtedy się na Mazurach mówiło, że ktoś pana rżnie, że udaje kogoś, kim nie jest. Tutaj nie chodziło o to, że ktoś nauczył się mówić polszczyzną standardową, nie? Tylko chodziło o to, że używał jej w takiej sytuacji, kiedy wypada mówić po swojemu, kiedy wypada użyć gwary. Dlatego, że to poczucie takiej solidarności, takiej, takiej więzi z miejscem, w którym się mieszka i z ludźmi, którzy z nami to miejsce dzielą, było i jest w, te, w, ten, w ten język i w, i w, te, w tę kulturę wpisane. W gwarze lasowiackiej, tak jak i w ogóle w gwarach polskich, bardzo rozbudowany był system zwrotów grzecznościowych. Do każdej osoby wypadało się zwrócić inaczej. Po imieniu mówiło się tylko do ludzi niezamężnych, nieżonatych. To do tej pory mo- można usłyszeć, że jeżeli ktoś się nie ożenił, nie wyszedł za mąż, to nawet jeżeli ma tam czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, mówi się o, mówi się o nim po imieniu. Ale jak już ktoś się żenił, wychodził za mąż, zostawał się, zostawał dorosłym gospodarzem, gospodynią, no to już wypadało powiedzieć do niego przez wy. Czyli w liczbie, w liczbie mnogiej. I to i tutaj, i, i w, w całej Polsce no, no, już, no już by wypadało. Występowało też trojenie, czyli mówienie w trzeciej osobie. Niech oni wejdą, niech siądą. Już bardzo rzadkie. Udało mi się jeszcze usłyszeć to w przewrotnym, zdaje się. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że tak jak w Panu Tadeuszu sędzia mówi, że grzeczność nie jest nauką małą, to tak samo było w gwarach polskich i w gwarze lasowiackiej. Mówię było, dlatego że ten system trochę erodował, już mówimy do siebie raczej przez, przez pan, pani niż, niż przez wy, ale ten, ta norma, która nakazała, nakazywała traktować każdego człowieka z szacunkiem należnym jego wiekowi czy, czy, czy stanowi, jest do tej pory silnie zakorzeniona. No i wreszcie system wartości, który jest widoczny w słownictwie lasowiackim. Mamy bardzo rozbudowany system określeń ludzi. I skupię się na tych związanych z pracą na przykład, bo w gwarze lasowiackiej jest bardzo dużo negatywnych określeń oznaczających lenia albo człowieka nieporządnego. W słowniku Gwary Lasowiackiej Romualda Gądka, to jest pierwszy taki duży słownik lasowiacki, który wyszedł w dwa tysiące dziesiątym roku w Nowy Dębie, jest określeń na lenia aż osiem. Tutaj wynotowałem ćmuch, gnojarz, niedokończony, niewyrobny, niedołęga, niedorajda, niewyrobny, próżniak, ale tutaj w prezentacji wyświetlanej na początku Pojawiło się jeszcze jedno, obździbruk, świetne. Więc to, co odnotował w latach sześćdziesiątych Romuald Gądek, nie wyczerpuje pełnego repertuaru negatywnych określeń, którymi lasowiacki gospodarz może określić kogoś, kto, no właśnie, źle pracuje, pracuje źle, byle jak, nie dba o, o robotę, nie patrzy, z czego żyje. Jest w tym języku zawarty taki bardzo mocno zakorzeniony etos pracy. Pozytywnie wartościuje się tego, kto pracuje dobrze, dba o swoje gospodarstwo, czerpie z tego też takie poczucie własnej godności. Nie? I tak długo jak chronimy ten język, tak długo jak dbamy o to, żeby go przechowywać, przekazywać dalej, używać, tak długo ten system wartości, cały, cały świat, który w tym języku jest, zostaje z nami. No i tego sobie i Państwu życzę. Dziękuję bardzo.